Hejka, tu Milenka, fajnie, że jesteście. Zapraszam na kolejny filmik, to zaczynamy. Hejka, tu Milenka. Ja wam teraz pokażę mój pokój, a wy w tym czasie zostawcie dużo łapek w górę, zasubskrybujcie mój kanał i naciśnijcie na dzwoneczka. To lecimy, już pokazuję.
No i co tu masz?
Tutaj mam taki pistolet gorący, pomponiki,
No, to jest pistolet, który klej się robi gorący. No, kuleczki.
takie sznurki, puszinki.
Czyli naklejki masz z pusinków, naklejki z misiami, wstążki tutaj masz jakieś. Farby. Milenka generalnie lubi sobie dużo dekorować.
To
O, zobacz, kto tam się znalazł.
<laughs>
Flokis.
jeszcze mam taki
No, takie papiery błyszczące.
i taki.
Czyli twoje ulubione kolory, bo to srebrny i złoty jest twój ulubiony, prawda?
Jeszcze mam tu. Naturalnie to lubię bardzo dużo kolorować, rysować.
No, tutaj masz kolorowanki.
Czemu ja ten pistolet cały czas trzymam w ręce?
No, ja nie wiem.
<laughs>
No, tutaj masz kolorowanki, tutaj znowu masz... O, mój telefon tutaj jest, czekaj.
Odrabiam zadanie. <laughs>
Tutaj odrabiasz sobie różne zadanka, Nintendo tutaj masz.
Tak.
Co tu jeszcze masz? Wesołą rodzinkę, jakieś różne, różne ćwiczenia, które Milenka robi. Sobie dodatkowo, prawda?
To jest etui na Nintendo.
Będziesz pokazywała? Okej, to zobaczymy, jak tam się prezentuje nam to w środku. Milenka na razie ma 3 gry. Jeszcze tutaj musisz przesunąć, Milenko. Tu, no, jeszcze pociągnij za zamek. O, i już mamy.
Tutaj jest wsadzone Mario, tutaj jest Mario i tu są Smurfy 2.
No, na razie mamy tak 3 gry. Milenka w sumie i tak za dużo nie grasz, prawda? Jak czasami, chyba lepiej wolisz na telewizorze, jak jest podłączone to Nintendo. To zawsze sobie w Mario gramy we dwójkę. No, to połóż to i pokazuj dalej.
Dobrze. Tutaj mam mazaki i kredki i jeszcze takie jedne mazaki i kredki. I puszynowy długopis.
Wow.
A teraz wam pokażę moją półkę. Tylko muszę wejść na moje biurko.
Będziesz się wspinała?
No.
No dobra, to uważaj, żebyś nie spadła.
Dobra.
Czyli już jesteś na biurku i co tu jest?
Tutaj mam skarbonkę. Mam na razie mało pieniążków, bo to jest nowa skarbonka.
Wczoraj ją kupiłyśmy dopiero, nie?
Tak. Tutaj jest mój konik na biegunach. No i jest drewniany.
Czyli to są twoje ogólnie pamiątki, prawda? Ty sobie zawsze jak idziesz na jakąś wycieczkę, to zbierasz sobie pamiątki, a później one tutaj po prostu leżą, wędrują sobie tutaj na półeczkę.
Tak. Mam. To oczywiście nie jest pamiątka.
No to nie, ale tutaj wszystko chyba jest pamiątkowe. No oprócz tego zegarka chyba, muszelki tu masz pamiątkowe, a to dostajesz żyrawkę z przedszkola.
Tutaj mam slajmy dwa, tutaj jest moja jaszczurka.
A tam jest od Marcysi, ale Marcysia chyba już go wyciągnęła. Tą jaszczurkę.
No.
Prawda? Został sam slime.
Ale ta sówka i ten słonik nie jest wakacjowy.
Nie, to są z kwiaciarni.
Tak. To jest jakby słonik na szczęście.
Jak do... No.
To jest słonik na szczęście. Idziemy dalej.
No to schodzisz już? Czy jeszcze tutaj przechodzisz do półeczki?
No nie. Nie. Czekajcie.
Czekamy, czekamy. Tutaj co masz? Tutaj masz takie koraliki, też je można na ciepły klej przyklejać.
Tak.
Tutaj masz jakieś wisiorki do... Do czego ty masz te wisiorki? O, zobaczcie, Milenka ma tyle. Wysypiemy? Mogę wysypać?
Tak. Zobaczcie, ile mam wisiorków. Wisiorek bransoletka, wisiorek z przedszkola, wisiorek z przedszkola, wisiorek z przedszkola, wisiorek od mojej kuzynki, a to dokładnie.
Wszystkie z przedszkola? A ten chyba świeci nawet, ten konik. Już nie świeci. Nie wiem, jak go się załączało.
Świeci. O tu.
Aha, tam jest taki guziczek. No.
No.
Nie dość, że świeci, to jeszcze krzyczy. <laughs> Co?
No. Idziemy dalej.
No i co ty tu dalej masz?
Mam tu taki domek.
Aha, tutaj masz swoje rysunki.
Tutaj mam tu taki domek.
Czyli to jest szafa, motylek,
To jest okienko i przyklejony motylek.
okno.
To jestem ja w nausznikach. I moja szafa dwukolorowa.
Wow. Aha, dobra. No i
A fajna półka? Sama ją zrobiłam. <laughs>
tutaj Milenka ma na półce swoje tak samo jakieś zabaweczki.
Monster High z kluczami.
No, baloniki macie z sali zabaw, jeden twój, jeden Marcysi. I co tu dalej jest? I lecimy dalej z domkiem.
Domek.
Tutaj.
Domek dla lalek, ale tutaj ewidentnie mieszkają psy i śpią.
Tak, tutaj są takie psiaki.
Ej, obudziliśmy cię.
No i co, i zdenerwowałaś tego psiaka.
<laughs> Jestem bardzo zdenerwowany i was wkurzę.
Ale ci głowa lata.
Tutaj są mebelki, jedzenie. No, drugi dom.
Tu jest Enchantimals. Właściwie on jest mało używany, jeszcze go trzymamy tak dla Marcysi, może się będzie bawiła.
No.
Jest tutaj basenik. Tu są...
Napisane Barbie.
No, tu są od... Tutaj są budy od piesków.
Tak.
Tak.
I co? I przenieśliśmy łóżko tutaj pod okno, bo wcześniej łóżko miałaś tutaj, gdzie biurko.
Tak. Mam jeszcze nowe te.
Czekaj, tutaj jeszcze lampa strasznie świeci, ale ona nam świeci, żeby było lepiej widać filmiki dla Was.
Tak, tutaj mam nowe zasłony.
No, rolety, ale jest ciemno już, zobaczcie.
Patrzcie.
Nie w tą stronę, Milenka.
W drugą.
Milenka tutaj sobie dała kwiatuszki. No dobra, to zostaw, bo i tak jest ciemno, nic nie zobaczysz, Milenko. Wiesz?
Chciałam tylko trochę
Wstań może z tej strony, bo strasznie ta lampa świeci, no. O, teraz jest zdecydowanie lepiej.
Mam tu kryształ.
Tak, tutaj jest taki, o nie widać go chyba na kamerce. Tutaj jest taki kryształ powieszony, Milenka chciała. Schodź na dół już, no.
Dobra.
I co tam masz? Lampki, ptaszki takie.
Tak, o tak.
No, one świecą na różne kolory i można je gdzie kupić?
W Pepco za 10 zł. Telewizor jest zniszczony.
Nie zniszczony, tylko jest zniżony. Był wyżej i teraz jest niżej, tak?
Tak.
Czyli tu masz telewizor, tutaj masz zabawki.
No i go mogę już obracać. Bim, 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 bim.
No, możesz go odwracać sobie. Uważaj na kabel. O właśnie. Tutaj mamy floki z Binga. Co tu masz? Cookie Luz.
No kukiel.
Tu są generalnie zabawki. Tu jest taka półka, gdzie jest masę zabawek.
Zobacz.
Masę, normalnie jest pełno tego. Domki, nie domki. Tu są bo chyba masze jeszcze, lalki Barbie.
Lalki.
Tutaj nie wiem, co tutaj. Aha, tutaj są Cookie Luz, tam są Moji Popsy.
Kukilus. Piłka.
I właściwie to ty się niczym nie bawisz, wiesz o tym?
No wiem.
No to dobrze, że wiesz. Zostawiamy to jeszcze dla Marcysi. O, Marcysia ma takiego kurczaka, zobaczcie.
<laughs> Dobra, przechodzimy teraz na tą stronę. Teraz wam pokażę, co ma w tych półkach.
A właśnie, że są półeczki. No jest nowy dywanik, jest bardzo mięciutki i śliski. A tutaj w półkach co masz? W półkach już jest bałagan. Od tamtego filmiku, który nagrałyśmy wcześniej, z porządkami, już jest nieporządek.
Ej.
A to było tak niedawno, mi się wydaje, Milenko, a ty już masz taki bałagan po szafkach?
Patrzcie, mam spray.
No, spray do włosów i...
Ale nie jest taki kolor.
No nie, on jest taki neonowy, żółty.
O taki.
No.
Dostałam od pani dzielny pacjent. Tutaj mogę sobie chować tak ząbki.
Ząbki. O. Dla wróżki zębuszki.
I mam jeszcze taką gumkę. Patrzcie.
No, wyciąga się to. No, tu są brokaty jeszcze, znowu slime jest.
Dziurkacz, lakiery do paznokci. No i jeszcze taki drugi ponczuś, ale jest już pandą.
No i też chyba się go wyciąga, nie? Klej tam masz.
Klej od Mikołaja dostałam. Tylko ten jest niezakręcony.
O, czyli już jest wyschnięty. To już jest do wyrzucenia, nawet go nie chowaj, daj go na górę. Żebyśmy wiedziały, że trzeba go wyrzucić, wiesz? Chodź do następnej szafeczki. A co tu miałaś?
Naklejki.
A kiedy ty je nakleiłaś? Chyba niedawno, co? Bo ta szafka mi się wydaje, że ona była czysta.
No kiedyś.
No, a tutaj jest kolejna szafeczka.
Patrzcie, jak pracuję nad jojem.
No, ale jeszcze się uczysz, jeszcze tak dobrze ci chyba nie idzie. Czy idzie ci już dobrze?
No dobrze.
Zobaczymy, jak ci idzie z tym jojem. Dawaj.
<laughs>
No, musisz jeszcze potrenować, co? Ale nawet całkiem, całkiem, no.
Od babci go dostałam. Tu mam linijki. I patrzcie, ile kart Pokémon.
Tak właściwie to te Pokemony już leżą, muszę wam powiedzieć. Na początku Milenka zrobiła taką furorę, wow. Jak były jakieś odpusty, to też chciała kupować. A teraz już leżą te Pokemony też.
Mam tu jeszcze to.
No, double grę.
Mam swoją dżownicę. To jest od Marcysi dżownica.
No, to już swoją chyba Marcysia ci zepsuła. Z tego co pamiętam, oczka ci odpadły. Bo tutaj są takie oczka w tej dżownicy.
Tak. Lecimy na następną szafkę. No tutaj mam już
Ale zrobisz hałas teraz. Tu jest pełno, pełno naklejek. Czyli też masz do dekorowania tutaj rzeczy.
farby z Barbie,
No, farby masz tutaj pisaki, zakreślacze i mnóstwo.
kredki i mnóstwo innych rzeczy.
O właśnie, teraz następna szafeczka. I tu mamy to samo, też pełno farb, naklejek.
Farby, słuchawki z Pokemonów.
No, to lecimy następna szafeczka.
A tak w ogóle to ja nie używam swojego tabletu.
No już dawno nie używałaś tabletu, no.
No i mojego telefonu.
Chociaż nie, bo nagrywałyśmy filmik z Toca Boca, to żeś używała.
No ale teraz już nie używam.
No nie. Teraz znowu leży. No i tutaj masz tak samo kredki, zeszyciki, o.
Patrzcie. To jest od mojej koleżanki Alicji.
Czyli masz najlepsza twoja koleżanka to jest Ala, prawda? W przedszkolu.
Mhm. No i koniec szafek. Na koniec idziemy do największego bałaganu świata, czyli do mojej szafy.
Ale nie, nawet nie jest tak źle. Zobaczcie, tutaj są klocki Lego, pełno gier.
A wiecie, od kogo dostałam tą grę? Od mojego elfa. No wyczarował mi.
<laughs> No.
Wyszłam do pokoju, ja patrzę, elf siedzi, a tam gra.
No, zaczarowany elf przyszedł do Milenki w święta i jej dał taką grę.
Za podziękowanie, że się nim opiekowałam.
Tu na górze mam puzzle same.
No i tutaj też są gry.
No, a tam już ubranie.
A na samej górze już są same ubrania. Czyli tu jest jeszcze twoja szafeczka z takimi grami. To jest szafeczka od Milenki. A z drugiej strony pokoju, czyli tutaj są
Tak. Mamy. Ta środkowa to jest wszystko nasze.
te środkowe, to są ubrania. A tutaj przejdźmy jeszcze.
Do Marcysi gratów.
Czyli tu są graty od Marcysi, czyli też puzzle, gry, książeczki.
Książki. Puzzle od Blue.
No, czyli też masę gier, masę klocków i Marcysia się w sumie tym bawi bardzo. Właściwie wy się najbardziej bawicie takimi rzeczami właśnie niż zabawkami. Zauważyłaś?
Nie.
Nie zauważyłaś?
No lubię się bawić tym.
Nawet Milenka się bawi czasami od Marcysi rzeczami. No i na odwrót.
Lubię się bawić tym. I to by było na tyle w moim pokoju. Jestem bardzo z niego zadowolona. Zostawcie subka, łapkę w górę i pa, pa. Widzimy się w następnym odcinku. Bye, bye. Całosy 102.